Kilka dni temu audiencja w Watykanie przybrała nieoczekiwany obrót, pozostawiając więcej pytań niż odpowiedzi. Papież Leon XIV przyjął kardynała Gerharda Ludwiga Müllera, emerytowanego prefekta Kongregacji Nauki Wiary, postać znaną ze swoich rygorystycznych stanowisk doktrynalnych i bezkompromisowej krytyki personalistycznych ekscesów współczesnego papiestwa. Spotkanie, zapowiedziane w powściągliwy sposób, jest częścią serii przesłuchań, które budzą coraz więcej pytań zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz świętych pałaców. Leon XIV od początku swojego pontyfikatu wybrał styl, który wielu określiło jako powszechne słuchanie. Przyjmuje niemal każdego, rozmawia z każdym i otwiera drzwi bez widocznych filtrów ideologicznych. Ta postawa na poziomie duszpasterskim jawi się jako znak otwartości i dialogu, ale na poziomie kościelnym grozi jej przekształceniem w przesłanie niejednoznaczne, zwłaszcza gdy postacie, które spotyka, ucieleśniają radykalnie sprzeczne wizje i historie. Kardynał Müller nie jest osobą neutralną. To ten sam kardynał, który w niedawnym wywiadzie ostrzegał przed tym, co wprost nazwał kultem papieża. Ostre, celowo prowokacyjne stwierdzenie, któremu towarzyszy równie jasne ostrzeżenie. Papież nie jest Führerem. Nie jest charyzmatycznym przywódcą, którego należy ubóstwiać, nie jest centrum spersonalizowanej wiary, nie jest założycielem nowego kościoła. Według Müllera mówienie o kościele Franciszka, a co za tym idzie, o jakimkolwiek kościele, oznacza popadanie w teologicznie niepoprawny, jeśli nie wręcz otwarcie heretycki, język. Doktryna nie należy do papieża, lecz do Kościoła. Papież może ją wyrażać, strzec i bronić, lecz nie może jej zmienić ani zastąpić własną wizją. W tych słowach Müller nie wyraża marginalnej opinii, lecz przywołuje klasyczną koncepcję posługi Piotrowej. Papież jako biskup wśród biskupów, następca Piotra i zasada jedności oparta nie na ludzkim konsensusie lub medialnym zafascynowaniu, lecz na przyjętej wierze i objawionej prawdzie. Koncepcja ta, paradoksalnie, wydaje się dziś niemal sprzeczna z aktualnymi trendami. W czasach, w których papiestwo jest często postrzegane i opisywane jako globalne zjawisko komunikacyjne. Nie jest przypadkiem, że Müller wspominał, że zalążkowa forma papolatrii pojawiła się już w XIX wieku, nagłośniona wówczas przez prasę, a dziś spotęgowana przez media społecznościowe. Papież fotografowany, oklaskiwany, ścigany, przemieniony w ikonę popkultury. Ojciec duchowy zredukowany do celebryty.
Pastor witał się częściej smartfonem niż znakiem krzyża. Według kardynała nie są to jedynie folklorystyczne detale, lecz oznaki głębokiego wypaczenia katolickiego sentymentu. I właśnie tutaj audiencja udzielona przez Leona XIV nabiera znaczenia wykraczającego poza zwykłe spotkanie instytucjonalne. Kilka dni wcześniej ten sam papież przyjął bowiem zupełnie inną postać. Roger Mahony, były arcybiskup Los Angeles, którego nazwisko wiąże się z jedną z najciemniejszych kart w historii walki z nadużyciami wśród amerykańskiego duchowieństwa. Upublicznione w sądzie dokumenty wykazały, że wiarygodne oskarżenia były rozpatrywane w strukturach kościelnych, gdzie księża byli przenoszeni między parafiami, a władze cywilne były celowo od siebie odizolowane. Oficjalne zdjęcie Leo XIV obok Mahoniego wywołało natychmiastowe reakcje, konsternację, oburzenie i pozostawiło pytania bez odpowiedzi. Nie było to prywatne, ciche spotkanie, lecz widoczny, symboliczny, komunikatywny gest. Obraz, który w niepisanym języku Kościoła mówi równie wiele, jeśli nie więcej, niż dokument. To właśnie w tym kontekście audiencja u Müllera staje się symbolicznie wybuchowa. Z jednej strony kardynał potępia papieski kult jednostki i ryzyko Kościoła zbudowanego wokół jednego człowieka. Z drugiej strony papież, który najwyraźniej chce wszystko i wszystko przeciwstawić, przyjmuje bez wyjątku obrońcę doktryny i symbol nieudanego zarządzania kościelną sprawiedliwością. Przesłanie jest dalekie od jasności. Leon XIV słucha każdego, ale co rozeznaje? Przyjmuje każdego, ale co aprobuje? Kościół nie osądza sumień, to prawda, ale rządzi znakami. A znaki, w tym przypadku, zdają się na siebie nachodzić, aż do zmylenia. Istnieje pewien paradoks, którego nie można zignorować. Tak jak Müller ostrzega przed przekształceniem papieża w postać niemal nietykalną, odporną na wszelką krytykę, tak pontyfikat Leona XIV zdaje się budować wokół coraz wyraźniejszego, symbolicznego znaczenia. Wszystko przechodzi przez papieża, wszystko skupia się w papieżu, wszystko jest legitymizowane przez prosty fakt przyjęcia przez papieża. To jest właśnie ryzyko, które Müller dokładnie wskazał. Gdy papież staje się centrum pochłaniającym wszelkie sprzeczności, Kościół traci jasność swoich kryteriów.
Nie chodzi o kwestionowanie prawowitości papieża, ani podsycanie jałowych kontrowersji. Chodzi o dostrzeżenie realnego napięcia, które przenika dzisiejszy katolicyzm. Z jednej strony potrzeba potwierdzenia doktryny, dyscypliny i odpowiedzialności, z drugiej strony praktyka, która faworyzuje gesty inkluzywne, nawet jeśli takie gesty grożą relatywizacją wszystkiego. Audiencję u Müllera można odczytać jako przejaw równowagi, próbę uspokojenia doktrynalnego skrzydła Kościoła. Ale problemem nie jest matematyczna równowaga między odbiorcami. Problemem jest spójność przekazu. Przyjęcie Müllera po Mahonym nie wymazuje poprzedniego skandalu, tak jak przyjęcie Mahonego przed Müllerem nie neutralizuje siły słów niemieckiego kardynała. Ostatecznie nasuwa się tylko jedno pytanie, głęboko kościelne. Jaka idea jedności kształtuje się pod wodzą Leona XIV? Jedność oparta na prawdzie, jak wspomina Müller, czy jedność zbudowana na bezkrytycznej akceptacji, gdzie wszystko jest utrzymywane w całości kosztem jasności? Kardynał otwarcie potępił ryzyko, że taki kościół ostatecznie da podstawę protestanckiej krytyce wczoraj i dziś. Papiestwo postrzegane jako autorytet absolutny, autonomiczne źródło legitymizacji, charyzmatyczna postać zastępująca tradycję. To właśnie to, co katolicyzm zawsze odrzucał. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, skomentuj Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.